Hejka! Oczywiście dzisiaj no, nie wbiłam całość 21 levela, bo brakuje 8397 fem.
Lena.
Także tak, oczywiście cały, może nie cały czas, ale po prostu moje ludziki po prostu dają mi grafy.
Ale macie dawać pozdra, nie gra. Ale grafy też.
No, ale oczywiście ja tam nie wymuszam, tylko po prostu zależy mi na tym 21 levelu, bo od zawsze chciałam mieć, ale lag.
To kliknij.
Dobra, nieważne.
Otwórz skarbonkę.
Znów
No otwórz tylko skarbonkę, kliknij.
nie mogę, <laughs> nie mogę, nie mogę, klikam.
Kliknij, daj. Daj, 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 daj. Otwórz skarbonkę.
Jezu, to ja byłam ślepa. Dobra, nieważne. Oczywiście możecie robić mi luki.
Spadnął.
I tak, oczywiście. Bo ja nagrywam na telefonie, także to będzie no mały problem, bo będzie mi czasami po prostu spadało, bo no ręką to by się za bardzo często.
Spadł.
I tak, oczywiście pozdrawiam Jankasi, Bella Napoli 3, Rubin, Wiosna chyba i oczywiście Oliwka 1, 2, 3, 3. Myślę, że jej Bella Napoli 3 oczywiście
Dostała. Nada. Daję grafa.
dam grafa, zrobię luczka i przechodzimy do odcineczka. Dobra, to będzie taki normalny look. Nie będzie on jakiś czarny, tylko po prostu taki normalny, najnormalniejszy na świecie.
Ej, weź, zrób się taka słodziutka.
Nie.
Zrób.
Nie.
Zrób.
Nie.
Zobaczymy, jak będziesz wyglądać.
Nie. I oczywiście mi się wszystkie ubrania na razie nie pokazują. Nie mam jakichś lagów wielkich. To sobie jeszcze jakieś włoski. Myślę, że to, na pewno mam...
Oświeciłaś światło.
Co to? <laughs> No, zaświeciłam światło, bym tak powiedziała. Dobra, nagrywam.
Chyba ja bym tak powiedziała.
Nie będę pisać. Na razie wiem... Jezu. Jezus. Dobra, lepiej się wyloguję. Najchętniej bym się wylogowała. Oj, widać mój pulpit, ale to nic. Logujemy się oczywiście na to konto.
Mówicie tak?
Co tam tak się robi?
8, dobra. I cóż.
Otworzyłam okno na świat.
Oczywiście też dziękuję za grafki wszelkie.
I to będziemy nagrywać, będziemy to nagrywać, jak tata rozkłada basen.
Możliwe to jest, możliwe, kochani, możliwe.
Tata!
<laughs> Czekajcie, po malutkiej przerwie. Dobrze, już napisałam, że nagrywam oczywiście szczęśliwa. I tak, oczywiście mój hashtag to jest aky. Myślę, że takiego hashtagu nie mam. Także tak. Ubierzemy się znów tak samo, bo mi się po prostu nie zapisało to. Po co ja zdejmowałam w ogóle wszystko, ja nie mam pojęcia. I oczywiście ubierzemy się normalnie, a nie tam załatwię sprawą z tatą oczywiście. Ale dla taty to jest oczywiście za wcześnie basen rozkładać, ale dobra, to nie o tym oczywiście. I tak, tutaj i tak, oczywiście, no nie wiem jak zrobić ten look, myślę, że jest okiś. Jest okiś. I dobra, brakuje tak malutko do levela, że możecie tu już zobaczyć 7000 tylko. Także naprawdę to jest bardzo mało. Dla mnie to jest ogromna, mała ilość. Także no. Także bardzo oczywiście pozdrawiam. Tutaj pozdrawiam najpiękniejszy boy 63, Bad Boy 28, o, 2827 i oczywiście
Masz jakieś prezenty?
Amela i Palatynkę. I tak, oczywiście zobaczę sobie, czy mam prezenty. Oczywiście możecie mi przesyłać prezenciki, jak chcecie.
Czerwone!
Czerwone, oczywiście. Ja już tu trochę te dwie otworzyłam od Pyza 2, 6 czy 1. I oczywiście od Kimcia 9 i 3. Oczywiście ona mi dała 3 rzeczy z listy, także bardzo Ci dziękuję, kochana. I oczywiście tak, myślę, że Wam się odcinek spodoba. Jak tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. I tak na serio to teraz przechodzimy dopiero do odcinka. Dobrze.
Dasz mi na grafa.
Oczywiście pozdrawiam też Lodmi 1, ale jej jeszcze nie widzę na pasku, także no.
Daj Grafa.
Nie widzę cię na pasku.
Ale za tą.
Tą czerwoną.
Nie widzę.
Bo jeszcze dobrze.
Dobra, nieważne. I oczywiście tak. Zobaczymy, ile mamy skarbonkę. Myślę, że ją sobie opróżnimy.
Jakie my wezmę? Jakie my weźmę?
I tak, cóż, brakuje do levela bardzo mało, jest to 6630 FM, także tak.
Pop, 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 star. Pop, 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 star. Pop, pop, star.
I tak, jakbyście nie wiedzieli, jaki mamy hashtag, jest to hashtag, oczywiście hashtag
A wiesz? Hashtag dajcie lotni prezenty i pozdra.
ak. Ak. I dobra, myślę, że hashtag ak, myślę, że wystarczy, jak się zorientują, jaki to jest kanał. I tak.
Napisz Akamienie.
To oczywiście to taki luźniejszy odcinek, że zrobimy komuś looka. Myślę, że Oliwka 1233161, pozdrawiam cię milutko. I fajniutko cię pozdrawiam. Oczywiście mam nową biografię, to możecie parę tam, możecie zobaczyć jak mam na imię w ogóle. I tak, tutaj ona nie ma ładnych oczów. Szczerze mi się te oczy nie podobają. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobają. Mi się za bardzo nie podobają, jeśli mam być szczera. Ale są też okej, nie są najgorsze jakoś. I tak.
Tak, jest konkurs na tego oto.
Oczywiście co tydzień macie do wygrania Dripa lub Pixelka. Tych losowań będzie tylko ponad, chyba tylko jeden w tym przynajmniej tygodniu. Jak coś, to po prostu mi przypomnijcie. I tak, myślę, że fajny, nazwiemy go Biały Mucha.
Spadaj! Rozumiesz, mucha? Nie będziesz mi
Oczywiście nienawidzę muchy. Nie na tym bardziej.
bzykać. Bzyk, idź stąd.
Także tak, od dzisiaj jest oczywiście hashtag AK, jeżeli mnie oglądacie i subskrybujecie. Także no. Także chyba to na dzisiaj, to tylko tyle, taki krótszy odcineczek.
Nie! Dawajcie o tej dziewczynie Lodmi jeden, o tej.
Dobra, Aniela, nie promuj się, nie promuj się.
Pozdra i prezy.
I myślę, że następny odcinek będzie o wiele dłuższy, a nawet będzie Maja.
Rozumiecie? Rozumiecie? I pozdrawiam też kogo? Maję! Pozdrawiam Maję! Maję!
Maja, o,
Maja to jest moja koleżanka.
Maja oczywiście 9, 8, 7, 13.
Naprawdę ma na imię Maja, ten, jaka ona się nazywa? Maja, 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 Maja. A mam na imię Maja.
Po prostu Maja.
Maja, Maja, poza nazwisko zapomniałam.
No tak, oczywiście i już koniec, to jest już koniec odcinka.
Naj, naj, naj.
Następny będzie zobaczycie w sumie z czego. No i pa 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 pa.